No cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Och, Marnie, jak miło, że w końcu pracujesz. A tak w ogóle to mam dla Ciebie prezent. Och, więc zauważyłaś notatkę, którą zostawiłam. Dziękuję Ci bardzo. Okej, więc skoro już jesteśmy przy rozmowach z ludkami, to jest pewna kwestia, którą chciałabym poruszyć i jest ona dość ważna, więc jakbyście mogli, to proszę, żebyście nie pomijali tego fragmentu. Przeprowadziłam pewną rozmowę w moich komentarzach. Tam jedna osóbka trochę się skarżyła, że to moje zmienianie głosów to trochę przeszkadza jej w oglądaniu i, i to irytujące jest. I taki mini problem jest taki, że ja to lubię robić i to sprawia mi wielką frajdę. No ale z drugiej strony te nagrania są dla was i wam się ma to przyjemnie oglądać. I stąd moja prośba o to, że jeśli są jeszcze jakieś osoby, które to irytuje, to niech się zgłoszą w komentarzach, niech mi napiszą. I jeżeli będzie was tam kilka sztuk, <laughs> to, to przestaniemy używać tych głosów, znaczy się ja przestanę. A jeśli nikt nie napisze, to stwierdzę, że jednak wam to nie przeszkadza i będziemy się dalej bawić po mojemu, okej? Okej, super. W tym odcinku nie będę zmieniać głosów, bo jak możecie zauważyć po moim głosie, to jestem troszeczkę chora i gardełko mnie boli i będę czytać swoim chorym głosem. Zobaczmy, co mam dla ciebie. Ticket. Price ticket i pieniądz. Pieniądz. To jest świetnie, Marni, bo ja akurat za ten pieniądz to ja kupię... Jezus Maria, jakie to jest drogie. Za ten pieniądz to ja kupię siano dla Basi. A jako iż dzisiaj pada, to Basia się nie naje, bo Basia je trawę na dworze, a jak pada, to nie wychodzi z domu. Tylko ja jestem taka szalona, żeby biegać po dworze w deszczu. Bez parasola. Basia, mam żarcie. Położę ci tu więcej. I okej, jak obiecałam, dzisiaj od rana idziemy do jaskini. Trochę czasu nam zleciało, ale to nic. Nie będę się przejmować tymi zbiorami, bo i tak mogę sobie zebrać jutro i nie muszę siać niczego innego nowego w ich miejsce, także luz. Pięćdziesiąte. A mieliśmy sprawdzić, czy prezent można otworzyć. Można. I dostałam buciczki. Na pewno będą lepsze niż te, które mam. Tak, bo te mają jeden jeden. O, a tu jest przejście już. Oni mnie podjudzają z tymi dziurami. Ja bym chciała wejść przez tę dziurę. Banhammerem dostaniesz. Wzięłam go sobie, bo on jest fajny do tych latających przeciwników, bo one to za nim podlecą. Do glutów może niekoniecznie, w gluty się spamuje. <laughs> Mam drugie przejście. Chce ktoś jedno? O! O, duch! O Boże, to miejsce jest nawiedzone! Nie podchodź! Sio! Ty jesteś jakiś nieśmiertelny! Paproch, czekaj. Ej! Ała, uderzył mnie. Uuu! Ale dużo tutaj jest żelaza. To jest kolejny segment, aby powiedzieć o tym, co u mnie, ale w sumie u mnie się nic ciekawego nie działo, oprócz tego, że byłam chora cały tydzień i leżałam w łóżku. Przegapiłam w ogóle największą temperaturę, będąc w gorączce i umierając z zimna, także stonks. Znowu ty. Odejdź! Wezmę na ciebie mojego banhammera. O nie, banhammer nie dał rady. O, tu sobie nietoperek śpi. Czekaj, czekaj, obudzę cię. O, <laughs> wstałeś. To śpi snem wiecznym. Bum! Nie. O. Raz. Dwa, trzy, cztery.
Okej. Dobra, to do domu. Nie ma co. Nie będę marnować jedzenia, jak mogę je wziąć na jeszcze inną wyprawę. O. Kurde, bombardier! Mystery boxy teraz mogą być znalezione. Mam nadzieję, że te rzeczy dorosną do jutra. Tulipana dla babci trzeba zostawić jakiegoś. Jak się trafią urodziny, to będę miała co jej dać. O, Basia wyszła! Basia, widzę cię! Cześć, Basiu. To co, wracamy do jaskini chyba, nie? Chyba że najpierw ogarniemy ten ticket jeszcze. Możemy ogarnąć ticket. O, może jak już jestem, to dam rzeczy do tego. Mm, do muzeum. Ale popylam z tym wachlarzem na głowie. Byle nikomu tego nie dać. Dobra, będę ludzi banhammerem trzaskać. Wszyscy wydają się trochę bardziej zadowoleni w weekendy, nie sądzisz? Dajmy drzewo. Orange. Okej, a orange to kiedy rośnie? W lato. Ale dwadzieścia osiem dni mu zajmuje, żeby dorosnąć, także moglibyśmy dopiero na następne lato. Tu, tu, tu. Mogę je przestawiać, nie? To może w tęczę je ułożymy. Bardziej tęczowo na razie się nie da, sorry. A jeszcze ametyst. Ja już oddałam ametyst? To Amilce dam w takim <laughs> razie. Ametyst, jak już jestem. Albo Abi, zależy, która się pierwsza trafi. Oj, sorry. Pachnę jak trawa, a ty masz ściętą głowę i co? Kto ma gorzej? O, pierwszy raz widzę, jak ty korzystasz z telefonu sam. Jedna sekundka, muszę, po- muszę ukończyć ten level. O, Seba! To ty wyszedłeś z domu? Co? Nie słyszałem cię. Jestem zajętym myśleniem o czymś. Siostra w domu? Tak, w domu, ale nie jesteśmy dobrymi przyjaciółmi. No to chyba do Abi. Seba jest tym młodszym rodzeństwem, który musi patrzeć, jak starsze gra w grę. Tak się wychowałam, tak wyrosłam. Na oglądaniu gameplayów mojej starszej siostry i teraz zostałam youtuberem. Chciałam jeszcze sprawdzić silos, ile kosztuje. A, mało kosztuje! To możemy go wybudować w sumie, tak będzie prościej. A dzisiaj ktoś, ktoś miał urodziny? Nie wiem, czy jednak pójdziemy do tej kopalni <laughs> dzisiaj. Mam akurat dziesięć kleju. Dobra, pięć tego. A dobra, wezmę wszystko i tak będę zbierać w jaskini w razie czego. I okej. Co jeszcze chciałam sprawdzić? Urodziny. Dobra. Dzisiaj ma Emilka urodziny, a wczoraj miał Pierre i, i nie ogarnęliśmy. Dobra, to jednak trzeba tą Emilkę złapać i jej dać ten ametyst. Miałam takie dobre przeczucie dzisiaj i odpuściłam, <laughs> bo siedziała w pokoju. Tylko żeby do Robin zdążyć jeszcze. Dobra, to może najpierw do Robin w takim razie. Kurde, nawet jak nie ma tej farmy, to jest tyle rzeczy do zrobienia. Dobra, to będzie tu. Można go przestawić, jak już mówiłam. <laughs> Cześć, wróciłam. Gasto się nie zdąży za tą tęsknić. O, pamiętałaś o moich urodzinach. Dziękuję, Karciana. To bardzo miłe z twojej strony. I co, jak serduszko z Emilką teraz? Wow! Ale wystrzeliło! No, opłaca się im dawać ukochane rzeczy w urodziny. O, dzień dobry, Shane. Dlaczego mi przeszkadzasz? Chcę być sam, dlatego przybyłeś do baru pełnego ludzi, Shane. Po prostu chcesz być beze mnie, Shane. Sam beze mnie. Shane. Mm. Okej. Jaskinium.
Nie wzięłam kilofa, ale debil. Nie, no dobra, jednak odpuszczamy tę jaskinię. Nie będę trzeci raz łazić do domu, już się ciemno w ogóle robi. Plany pokrzyżowane zostały przez los. I głupotę, ale głównie przez los. Tylko nie spadnij do wody. Dziękuję. Posłuszne drzewo. O! Beczka! Co to? Mushroom rock? To jest jakieś ozdobne coś? Okej, teraz chwila prawdy. Wyrosły nam te kropy, które chyba wyrosły? Tak, dobrze policzyłam. Dobra, to sprzedam, bo jest fajne i drogie pewnie. O, Emilka dała mi przepis na sałatkę. Miło, tylko nie mam gdzie jej ugotować tak troszkę. Już się możesz bawić. To ja zdążyłam wyhodować tylko jedną truskawkę w takim razie. Opłacało się jak nic. Ty, Basia urosła, teraz jest Barbara. Ty nie jesz tak. O, jajo. Jajko. Zabieram. Moje pierwsze jajo. Sieć. O, to jest tanie. A to w ogóle co robi? Aha, na tym można posadzić grzyby, ale nie mam hardwooda ani nie mam mosa. Nie wiem, skąd się mosa bierze. Mosa to się pewnie z nosa bierze. Mogę jeszcze zrobić to, ale... Aha, taper. Taper to też trzeba zrobić. Nawet więcej takich. Raz, dwa, trzy. Okej. To postawię może tu. I mogę coś wsadzić do tego i będzie dżem. Albo pikle. Wsadziłam marchewkę. Tu drzewo nieścinalne. Muszę znaleźć jeszcze dwa różne drzewa. I tu skądś muszę wytrzasnąć te trzecie drzewo, a nie wiem skąd. Bo ja chyba ścięłam wszystkie i zeżarłam w batonach. Bo to jest chyba dąb. A przynajmniej takie mam odczucie i wrażenia. Basia, co ty tu robisz? Wracaj na górę. O, dzień dobry, to ta pani, co ma marżę sto procent. Ja już się nie dam uskamować drugi raz. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu i sprzedam wszystko. Sprzedam wszystko. Tak. O, tu jest to drzewo, co ja je chcę w domu. Wyrzuć sadzonkę. Dziękuję. Haha, o, bagieta! Potrzebuję tak, miejsca, w którym zasadzę wszystkie trzy rodzaje drzew i będę miała blisko, żeby chodzić do nich. Może niech będą tu. Tu jest takie miejsce. Raz, dwa. I trzy będą krzywo, to nie. Czekajcie. Może tu? Albo nie. <laughs> O nie! Kurde, musi być dobre miejsce na te rzeczy. O Boże, nie sądziłam, że to mi tak długo zajmie. Tu jest już za daleko. Nie podoba mi się. Mogę tu? Dobra, tak, tak będą. Chciałabym jeszcze zasiać to drzewko. Ej, tu też mogę sadzić? To tu będę miała drzewko. Tu jak mogę sadzić wyżej, to ja chcę jednak tam wyżej. Szyszek, żołądź i to. Okej, tak wyżej będzie lepiej. Okej, teraz pytanie, gdzie ja chcę zrobić pola uprawne? Bo tu już chyba nie. Wiecie co, mam taki jakiś dziwniejszy pomysł. Pytanie, czy Robin się jutro uwinie ze wszystkim. Okej, na razie spać. Wow, ale Sahara. Kurde, czekaj. Król, dam ci pić. Okej, to... Co?
Ups. A, ja już mam zrobiony ten silos. No to super. Bo ja mam taki jednak pomysł, żeby Basię przenieść, wiecie? Basia, a wejdziesz do kurnika na chwilę? Basiu, mogę cię popchać, żebyś weszła do kurnika? Najgorzej. Jajo Baśki. Pierwsze co, to musimy iść do Piera. Pierwsze do Piera. Chyba że to są tu jakieś fajne rzeczy nowe. O, są nowe fajne rzeczy. O, i jakiś kwiatek. Tutaj widzę. Mamy pierwszy dzień lata, a ja w poprzednim odcinku powiedziałam, że będziemy mieć pierwszy dzień jesieni. I wiecie co, ja się nie dziwię, że ja to powiedziałam, bo ja gadam bardzo dziwne, czasami durne rzeczy na nagraniach. Ja się po prostu dziwię, że ja tego nie wycięłam w montażu. Bo Kerel montażysta zazwyczaj jest czujny. Może mi się pomyliło z tym, że u nas zaraz będzie jesień. Tak będę to sobie tłumaczyć. Okej, to. To. Cześć Marni, a ty nie w pracy? Po prostu kocham zwierzęta, pani Karciano. E, traktuj je dobrze i będą twoimi przyjaciółmi. Jestem pewna. Kurde, ile tu jest rzeczy? Wiem, że na pewno chcemy sunflowery dwa, bo Heidi je lubi. Na pewno chcę cztery, pięć, sześć, dwa tego i resztę chyba po dwa. No i na melona mnie już nie stać, a to jest najgorzej. A czekaj. Stać mnie <laughs> na dwa. Okej. To ja chyba jeszcze pozbieram te rzeczy, żeby móc kupić więcej melonów. O, jest to, co muszę mieć. Super. Cześć, czapkowa myszo. Może jakiś nowy czapek? Nie. Nie ma czapki za przejście w następną porę roku. Wiecie co? Chyba nie wrzucam tego do Community Center, bo teraz każdy pieniądz na wagę złota. Złoto na wagę złota, owszem. O, Karolinka! W środę sklep jest zamknięty. Ja wiem. Nie musisz na mnie krzyczeć. Okej, Pir. Mam do sprzedania jeszcze takie rzeczy. Chcę mieć ich tyle, ile mogę, czyli więcej nie mogę. Okej. Mhm, ja bym chciała przenieść Baśkę. Chyba tu ją dam. Nie będzie mi za bardzo zasłaniać tego miejsca. Gdzie jest w ogóle Baśka? Już weszła do środka? To dobrze. A nie. Baśka uciekinier. Mam nadzieję, że dojdzie stąd. Teraz do końca dnia raczej będziemy zajmować się sadzeniem roślinek. Najbardziej będą... Cześć Basia. Najbardziej będą mi przeszkadzać te rzeczy tutaj, ale trudno. Tu nie mogę. Tu mogę dopiero pierwszy? Dobra, trudno. Tu nie mogę, okej. Wiecie, będę sadzić te rzeczy tak w kółeczkach. A przynajmniej taki jest zamysł. I myślę, że ci, którzy grają, wiedzą, dlaczego będę robić te kółeczka. I na razie powstają tutaj strachy na wróble. <laughs> Nie wiem, co później zrobię, ale dobra. Okej, teraz przede wszystkim trzeba zasiać to i rzeczy, które rosną, wiecie, odnawiają się. Rzeczy dalej będą rosły krzywo jak coś. To się nie zmienia. Okej, na nieszczęście nie pada. Cześć Basiu, jak ci tam w nowym domu? O, widzę, że trawkę podżerasz, jest dobrze. Jajo. I mamy blisko do wody i jest super.
Kerel, czy ty masz zeza? Czemu jest tak krzywo? To, to, to nie jest do końca to, co ja planowałam. Miało być równo, a nie jakieś krzywo z zezem. To wszystko przez ciebie, pniaku. Okej, musimy znaleźć jakiś sposób na zarobek, także chyba dzisiaj idziemy łowić rybki. Purple mushroom. Gdzie ja ci znajdę purple mushroom? Penny, mam tylko jednego grzyba. O, Jess ma za niedługo urodziny. Później ma Gaz, później ma Maru. Cześć, Jess, słyszałam o twoich urodzinach. Co? <laughs> Cześć. O kurde. Tak jakaś bardziej otwarta jesteś w lato. My mamy jakieś przyjaźnie już z nią? Mamy jedno serduszko z Jess. Uuu, jesteś cała brudna. No tak to jest, jak się ciężko pracuje. Idziesz na plażę, Hayley? Nowa ryba! Tęczowa ryba. Nie wiem, co ten wyraz znaczy, ale chyba znalazłem y, piękne muszelki. Pierwszy raz powiedziałeś coś, no... O! <laughs> Jeśli moje włosy nie są takie popularne wśród panienek, przysięgam, że y, zgolę je w ciągu sekundy. Życie potrafi być ciężkie. Aha, a co mówiłam, że w końcu powiedział coś normalnego ten creep. Ale tak sobie po prostu stoisz na plaży i oglądasz widoczki? O, tilapia. Uuu! Czerwony mulet. O, wystrzałowy ryb. Ej, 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 ej. Ja jakaś chyba dzisiaj nie w formie jestem. Co to jest? Tuńczyk. Znowu tuńczyk? Tuńczyk. Nie, ja nie będę ryzykować, bo tuńczyk to narwane stworzenie jest. O, samo mi zaliczyło. Jej, dzięki tuńczyk. Przynęta, której nie mogę użyć jeszcze. To, to jest bardzo agresywny tuńczyk. Takiego agresywnego tuńczyka to jeszcze nie widziałam. <laughs> Chyba nawet nie był tuńczyk. Joja Cola. O, sam, akurat mam Joja Cola. Poczekasz chwilę jeszcze? Prezent śmieciowe żarcie. Ktoś wywalił, a ja ci dam. Nie tobie, creepie. Dziękuję, bardzo to lubię. Jej. Mogę w tym łowić? Mogę! Złapię coś. Znaczy, nie wiem, czego ja się spodziewam, ale może. Jest coś. Kamień. <laughs> Super. Tu? Tak. I to. I mam jeszcze kraba i to. I wystarczyłaby tylko jedna rzecz. Kurde, a ten jest gwiazdkowy bardzo. To ja może jeszcze ją złowię kiedyś. A później będę płakać, że mi się nie udało, nie? Ale dobra. Dobra, nie, w sumie wiecie co? Jednak ją oddam. Mam taki scenariusz w głowie, że może mi się jednak kiedyś nie udać jej złapać. Jakimś cudem. Okej, tak dużo ryb to w sumie nie złowiłam, głównie śmieci. Dżem z marchewki! Piklowana marchewka, sprzedam ją.
Było trzęsienie ziemi w nocy. Pickle kosztuje sto dwadzieścia. Nice! Karciana, to jest upokarzające. Zgubiłem moje szczęśliwe, fioletowe shorty. Mówię ci to dlatego, ponieważ myślę, że mogę ci ufać. Jeśli znajdziesz je, przynieś je z powrotem do mnie, do, do mnie osobiście. Zapłacę ci. Dziękuję, Major Louis. Dobrze, znajdę twoje gacie. Cześć, Basia. Może sprzedam dwa jaja Basi. Pierwsze sprzedane jaja Basi. Jaki mamy etap przyjaźni w ogóle z Cruelem? Bardzo spoko etap przyjaźni. Z Basią trochę mniej, ale Basia jest młodsza. Wydam resztę moich pieniędzy na kolejne nasiona, tak myślę. To był dobry pomysł, żeby przenieść Basię, już nie ucieka. Zamknięte w środy, a Karolinka krzyczała i ostrzegała. O, robale. Tu marchewki są. Squash seed summer squash. Dobra. To coś innego. Myślałam, że to będą marchewki. To w każdej porze roku jest coś innego? Cool. O, fajne mają nasiona. Nie znam cię wystarczająco, żeby ci zaufać, sorry. Stary, grzebaliśmy razem w śmieciach. Znaczy się ty grzebałeś, ja patrzyłam, ale ja też grzebię, jak ty nie patrzysz. <laughs> To prawie jakbyśmy robili to razem. I znowu ty, dziadzie. Wow, o ryba, ryba. <gasps> Ryba z niego wypadła. Słyszę, jak one tam piszczą. O Boże, ile paprochów. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Zostajesz dwa hamera. Co jest? Energii mało mam. A przeszłam dopiero pierwsze piętro. Wydrop przejście. Potrzebuję wydropić przejście. Znaczy się ty musisz. Nie mogę się obrócić. No i mnie dziabnął. W plecy nie bij. Czekajcie, biorę banhammer. Już jesteś zmęczona? To ciasteczko od babuszki. No ciężko to widzę, widzowie. A widzowie jak to widzą? Nie poddam się. Zeżrę wszystko, co mam w swoim ekwipunku. O nie, zakrętasowe. Nie lubię zakrętasowych. O, o, chyba jednak lubię zakrętasowe. Prezent! Nowy miecz. cztery dziesięć, ale jakieś inne efekty też. Nie wiem. Przetestuję. Mogę teraz chodzić z nimi wszystkimi w kieszeni. Czekajcie, chłopaki, bo ja chcę zobaczyć na was, przetestować. Jezu! <laughs> To jest dźgacz! Jak jakiś psychopata się czuję. Z jednej strony to mi się nawet i podoba. No co? Co? Podejdziesz bliżej? <laughs> Nie no, fajny jest ten miecz. Kurde, nie wiem, czy nie lepszy niż Banhammer w ogóle. Tak, idę dalej przez te przejścia tylko po to, aby podźgać du, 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 du i po paprochach. To jest takie trochę agresywne bardzo. Czekaj, muszę go docisnąć do ściany. Muszę go docisnąć do ściany i tam go dojechać. Kurde, jeszcze jest dwunasta. Ja się tak dobrze bawię.
Tak mi się spodobała zabawa tym nowym mieczykiem, że aż kurde zaraz po mnie będzie. A, zdążę jeszcze nawet sprzedać rzeczy. Jednak mogłam zostać ich trochę więcej pobić. Złoto! Nawet nie zauważyłam, że mam złoto. O, jaja, baśki sprzedane za stówkę. Dobrze. Okej, ale myślę, że to będzie już zakończenie naszego odcinka. Dziękuję, że dotrwaliście do końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Bye!